Dzisiaj widzę, że mamy do czynienia z czymś w rodzaju świętowania w mediach zwycięstwa rządzącego centrolewu, bo mamy rocznicę wyborów 15 października. Trochę to rozumiem, ale myślę, że na komentarz w sprawie rządu Tuska to przyjdzie czas jednak 13 grudnia. Mamy do czynienia z koalicją 13 grudnia bez wątpienia. 15 października to był początek długotrwałego procesu formowania się, powiedzmy, stabilnego rządu. No, niezależnie co sądzimy o rządzie Tuska, to jest to rząd stabilny i tak naprawdę ten okres pomiędzy 15 października a 13 grudnia był okresem jeszcze rządu PiS, a nawet można przecież powiedzieć, że PiS sformułował rząd. Morawiecki utworzył trzeci swój rząd. Wprawdzie trwał on tylko 2 tygodnie, ale jednak przeszedł, można powiedzieć, do historii i powiedziałbym tak, że tym właśnie chciałbym się dzisiaj zająć. Proszę Was o subskrybowanie kanału, udostępnianie moich komentarzy, o też pisanie komentarzy, oczywiście o łapki w górę. Wiecie, co trzeba robić. Będę Wam wdzięczny za wszelkie formy podpromowania mojej pracy, także jeżeli tę pracę cenicie, to możecie przez Buy Coffee albo przez zrzutkę wesprzeć ją w sposób materialny. Ale ja chciałbym się zająć właśnie tym krótkim rządem Morawieckiego, dwutygodniowym, który był po prostu zmarnowaną szansą, tak? Trzeba powiedzieć od razu wprost, że Morawiecki nie miał szansy w tamtym momencie stworzyć rządu, który będzie długotrwały, tak? Jak można było na tę sytuację zareagować? Albo tak jak to zrobił premier, o czym zaraz, albo w pozytywny sposób. Jaka byłaby pozytywna reakcja? Można było sformułować pewien rodzaj nowy program dla prawicy. Można było expose premiera Morawieckiego wykorzystać do tego, żeby przedstawić nowy program takiej na przykład chrześcijańsko-solidarystycznej Polski. Czyli że zupełnie odnowić, odświeżyć, tak, ten taki w dobrym sensie moim zdaniem PPS-owski rys, przypominając jednocześnie o tym, że konstytucja naszego kraju nakazuje nam dbać o dziedzictwo chrześcijańskie, przypominając też wyborcom, że ich chrześcijańskie dziedzictwo, przywiązanie do chrześcijaństwa na bardzo różnym poziomie wśród nas jest ważne. Tymczasem Morawiecki postanowił kontynuować Kontynuować ignorowanie tak naprawdę tych najbardziej podstawowych i fundamentalnych zasad polityki, do których powinien się odnosić. Bez myślenia o chrześcijaństwie nie ma myślenia o dobru wspólnym. Jeżeli bierzemy pod uwagę jako fundament naszego myślenia którąś z nowoczesnych teorii politycznych, ideologii, natychmiast wkraczamy w różnego rodzaju partykularyzmy, tak? Jak będzie to socjalizm, no to będzie to jakaś walka z bogatymi, dla zasady walki z bogatymi, a nie dla dobra wspólnego, dla jakiejś sprawiedliwej redystrybucji. Jak wejdziemy w buty liberałów, no to liberalizm to jest walka wszystkich ze wszystkimi. I to bardzo dobrze było widać w różnych, zawsze było dobrze widać w ekonomii, prawda? I to było takie jasne, że liberalizm kapitalistyczny to jest ta konkurencja, tak? Że wyścig, pewnego rodzaju wyścig szczurów. Natomiast dzisiaj widzimy, że ten liberalizm kulturowy, taki społeczny, także jest już tą walką wszystkich ze wszystkimi, jest tą walką o uznanie, tak, grup jakichś mniejszościowych, jakichś różnych form emancypacji. Nikt nie myśli już o dobru wspólnym, tylko o jakimś egoizmie indywidualnym albo zbiorowym. No, Morawiecki w swoim expose wybrał drogę takiego egoizmu zbiorowego. Tak, egoizmu zbiorowego, ponieważ zaproponował, że wszystko da wszystkim. Wszystko da wszystkim, parafrazując świętego Pawła, że każdej partii, która będzie gotowa z PiS-em współpracować, byle tylko utrzymał władzę, to da co się tylko podoba. To się miało nazwać tak, dekalog polskich spraw. No niesamowite. Dekalog, w którym w ogóle nie były wspomniane fundamentalne sprawy z zakresu jakiegoś ładu publicznego, zasady sprawiedliwości, tylko po prostu taka propozycja partii władzy do wszystkich, żeby jakoś utrzymać się przy władzy. Czyli, że można powiedzieć, że PiS odchodził z takim samym skomleniem albo bardzo podobnym, jak odchodziła od władzy Platforma Obywatelska. No i to było, można powiedzieć, jakoś tam żenujące, tak? To było żenujące. Zmarnowana została taka szansa nowego koła zamachowego. PiS wszedł w taką formę gnicia, które moim zdaniem w dalszym ciągu trwa. To potem było widać w głosowaniach w sprawie in vitro, tak, które Tusk bardzo szybko, które jakby powiedzieć, opozycja przeciwpisowska, tak, bardzo szybko narzuciła ten temat. Potem tak naprawdę było to też widać w tym głosowaniu przeciwko penalizacji aborcji, tak? Bo widać było, że głosowali, że ta koalicja, która wygrała, taka ponad podziałami, ta koalicja, która wygrała to głosowanie za życiem, no do niej nie weszli liderzy Prawa i Sprawiedliwości. A wtedy jeszcze, wcześniej, wracając już do tego okresu właśnie przed 13 grudnia, no przecież ci wszyscy bliscy Morawieckiemu politycy to opowiadali, jak to sprawa in vitro jest bliska ich sercu i zgodna z ich poglądami, tam Piotr Miller, Bochenek, tak? To wszystko było tego rodzaju głosy. Przypomnę, że w takiej formie, jak dzisiaj istnieje in vitro, ustawa in vitro, jest ustawą o charakterze aborcyjnym, tak? To znaczy, że wprawdzie nie zabija się, ale zamraża się, można wyprodukować 6 dzieci i 5 z nich zamrozić, skazać na takie piekło lodowe, prawda? No i to jest zgodne z poglądami prawicowych polityków naszych, którzy po prostu podążają taką drogą degradacyjną chadecji. Chadecja we Włoszech przez dziesięciolecia utrzymywała się przy władzy głównie dlatego, że straszyła komunistami, prawda? A jednocześnie sama degradowała ład publiczny we Włoszech, zgadzając się na ułatwienia w sprawie rozwodów, aborcji itd., itd. To wszystko i jeszcze współpracowali z mafią, prawda? Więc jakby to wszystko szło tym drogiem, ale straszak w postaci komunistów przez wiele lat działał. I u nas także tak to wygląda, że straszenie Tuskiem, straszenie PO, oczywiście oni są zagrożeniem, ale jednocześnie tutaj na razie wygląda, że całkowita degrengolada. No jeszcze można powiedzieć, że znaleziono sobie wtedy kozła ofiarnego w postaci posła Wróblewskiego, który był jednym z inicjatorów tego pójścia do Trybunału Konstytucyjnego ze sprawą ochrony życia i w ogóle posłowie katolicy stali się takim kozłem ofiarnym, że w ogóle problemem prawicy są posłowie katolicy. Jest po prostu nieprawdopodobne to, co się wtedy działo. To, co się wtedy działo. Bardzo, bardzo taki był ciekawy, to być może jeszcze wrócę osobno do tego, to expose, taka filozoficzna, nazwijmy to, z zakresu filozofii polityki, ta część expose Morawieckiego, ponieważ tam on ewidentnie no, proponował taki, tak naprawdę taki rodzaj indywidualizmu, egoizmu, tak? To w ogóle jest polityka, która, filozofia polityczna, która w ogóle nie ma wiele wspólnego z jakąś taką prawicowością, z solidaryzmem, a nawet taką prawicowością, powiedzmy liberalną, tak? Bo też mamy taką część prawicy, która utożsamia prawicowość z liberalizmem. No to nawet z tym trudno byłoby to pożenić, bo to właściwie była taka lekko zakamuflowana lewicowa ideologia I lekko lewicowa, no nawet nie lekko, taka lewicowa propozycja, która nawet mogłaby obejmować, prawda, panie z czerwonymi błyskawicami. Myślę, że warto będzie do tego wrócić, ponieważ teraz nie mam tego tekstu przed sobą, więc szczegółowo go nie zanalizuję, a pisałem o tym większy tekst poświęciłem expose Morawieckiego, więc być może do tego wrócę, może jutro czy w którymś z najbliższych odcinków. Jedno jest pewne, że owszem, 15 października w jakiejś mierze PiS przegrał, to znaczy wygrał, ale przez to, że przez lata, jakby to powiedzieć, obrażał i wśród wrogów stawiał swoich potencjalnych koalicjantów, no to przegrał, a dodatkowo przegrał w oczach, myślę, że wielu prawicowych wyborców, dlatego że pokazał swoje oblicze jako bezideowej partii władzy, podczas gdy powinien podnieść niejako sztandar prawicowości, nawet tej specyficznej takiej, tak? Bo wy często mówicie, że PiS to nie jest prawica. Nie, no PiS to jest prawica. Tak naprawdę, jeżeli spojrzymy na taki program prawicowych ugrupowań z okresu międzywojennego, czy tych na przykład prawicowo-nacjonalistycznych, to ich program społeczny nie jest liberalny. Ich program jest bardzo, jakby to powiedzieć, właśnie solidarystyczny, idący w stronę takiej wspólnoty narodowej, redystrybucji itd., itd. To wcale nie jest liberalny taki libertarianizm. To moim zdaniem są późniejsze naleciałości, które przyjmowaliśmy, czy przyjmowali polscy prawicowcy przyjmowali gdzieś ze Stanów Zjednoczonych, tak, z tego rodzaju. Więc PiS jest, w tym sensie jest prawicą. No ale moim zdaniem zmarnował swoją szansę i tak naprawdę nie wiadomo, jaka będzie jego przyszłość. Czy to nie będzie taka przyszłość jak konserwatystów Wielkiej Brytanii, którzy właściwie w tej chwili przestali istnieć niemal. To znaczy przegrali wybory, dlatego że w ogóle nie odróżniają się od liberalnego establishmentu. Więc 15 października wspominamy ideową klęskę partii Jarosława Kaczyńskiego. Jeszcze nie świętujemy, znaczy na pewno nie świętujemy z koalicją 13 grudnia, nie zajmujemy się też tym, czego nie zrobili, bo ich rząd dopiero wystartuje, można powiedzieć, za 2 miesiące. Natomiast nie zapominamy zmarnowanych szans dla prawicy, zmarnowanych przez liderów PiS, przez Morawieckiego, szczególnie jego otoczenie, no ale ze zgodą Jarosława Kaczyńskiego. Trzymajcie się, do jutra, na razie.